Chciałbym Państwu coś pokazać, jeśli pozwolicie. To jest moja mama. <laughs> Mama to mama. A to jest moja starsza siostra Jagódka. Zwierzam się jej z największych tajemnic. <laughs> A ten tu to jest Jasiek, mój największy przyjaciel. Sami swoi. Z nikim tyle nie gadam. Nie, to wcale nie jest takie drogie. W Plusie rozmowy z nimi kosztują o połowę mniej. Halo? Halo?
Sami swoi. Teraz promocja dla nowych abonentów. Trzy najważniejsze numery, nawet o 80% taniej. W ten sposób zmieniamy świat na plus.
Nazywam się Felix Ziemny. Skosztowałem słońca, miodowych miesięcy, pikantnych przygód. Było pysznie. Potem zrobiłem karierę i trafiłem na pierwsze strony, a za mną kuzyni Felix, pierwszy wśród orzeszków.
Woodstock. Internetowy dom maklerski. www.woodstock.pl.